Cześć, z tej strony Super, subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie dzwonki. Wbijajcie na Snapa, na Snapa i na Facebooka też, klikajcie dzwonki. Łapki w górę! Jeżeli zostawicie łapę, dużo łapek w górę, to zrobię kolejny odcinek jakiejś, jakiejś gry. Zostawcie dużo łapek i, i wchodźcie na Tipply, jak chcecie mi płacić, donate za złotówkę. Płaćcie, co złotówka to nie gra roli. Chcecie, to płaćcie, nie to nie, ale złotówka to mała wielka rzecz. Więc zaczynam piosenkę jedną. Jeden moment zatrwaje cały blask. Przepiękny odmęt, początek nowych szans. W albumie czekam na tę pustych, białych kart. Śnieistotne, to wszystko ma wciąż nas. Czuję, że pokażesz mi, co piękne, złapiesz mnie za rękę. W ten pierwszy raz wsiądzie mój świat, tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. Ten pierwszy raz, kiedy bliżej coś, tak, tak. Każdy oddech dodaje mi sił, by tam rękę, lepsze twe dni. Będę być obok i przenieść siebie przez sny. Przy ciebie kroczę ulicę, myślę się łzy, znajdę się zamkniętych drzwi. Będę, gdy spełnisz mnie. Czuję, że pokażesz mi, co piękne, smutne, za rękę w ten pierwszy raz, kiedy wstaje mój świat, tak, tak, a ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce, w ten pierwszy raz, kiedy wstaje o, o aż tak.
A żeż mi są piękne, puste w sercu miejsce. W ten pierwszy raz, kiedy ty mnie coś aż tak. Subskrybujcie, lajkujcie, grajcie dzwonki, Snap i Facebook wbijać i na Tipply czasami złotówka robi, a mała wielka rzecz.